Salatu wassalamu ala ali rasulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sura Al Kauthar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Okej. Obfitość. Naprawdę, my daliśmy Tobie obfitość. Módl się przeto do Twojego Pana i składaj ofiary. Zaprawdę ten, kto Ciebie nienawidzi, pozostanie bez potomstwa. Subhanallah, ta sura została objawiona w jednym z najbardziej bolesnych momentów, jakie człowiek może przeżyć, a mianowicie utraty syna. Prorok sallallahu alaihi wasallam utracił syna i dostał to objawienie. Musimy zrozumieć, że życie proroka, proroka czy proroków było inne niż nasze. Było ich, ich testy, ich ibtila były cięższe niż nasze. Oni musieli, oni musieli udowodnić swoją wiarę w sposób, który my nigdy nie będziemy <clears throat> musieli. Oni musieli sobie radzić <clears throat> z uczuciami, ze stratami, z, z trudnościami, których my nigdy nie, nie będziemy musieli. I prorok sallallahu alaihi wasallam miał przesłanie tauhidu, ale również podczas swojej misji proroctwa jego związki, jego reputacja, jego, jego związki nawet rodzinne i biznesowe upadały. Został bojkotowany, został wyśmiewany, szykowany przez ludzi, którzy go wychowali, przez ludzi, którzy do tej pory go szanowali, przez ludzi, którzy na nim polegali, którzy go lubili, którzy go kochali, którzy uważali go za, za model do naśladowania. I w momencie, kiedy stracił syna prorok sallallahu alaihi wasallam, jego wrogowie, którzy jednocześnie byli tym wszystkim, co wam powiedziałam, między innymi Abu Lahab właśnie, o którym Koran też wspomina wiele razy, poszedł do swoich towarzyszy, no nie wiem, nazwijmy ich towarzyszy zbrodni, i, i ogłosił im, żeby się niczym nie przejmowali. Dlatego, że prorok sam właśnie stracił syna. I w czasach um, Dżahilija, w czasach, w czasach um, Arabii przed islamem, w mentalności Kurejsz oznaczało to tylko jedną rzecz. A mianowicie oznaczało to, że nie będzie miał potomstwa, nie będzie, nie będzie miał syna, nie będzie, nie będzie, nie będzie miał obfitości, to znaczy nie będzie miał jak proklamować to swoje przesłanie. Nikt go nie będzie szanował i nikt nie tego przesłania, tej misji od niego nie, nie przejmie. To się wiąże z, z tym, jak Kurejszyci myśleli, jak dystrybuowali swoim, swoim bogactwem, tak? To się wiąże ze statusem, więc prorok sallallahu alaihi wasallam nie dość, że był w procesie żałoby nad swoim synem, to jeszcze musiał zmagać się z tego typu myśleniem. I przyszła do niego sura, przyszło do niego objawienie, które powiedziało mu: ty masz obfitość, ty masz obfitość. Al-Kauthar oznacza obfitość. Obfitość w znaczeniu islam będzie proklamowany, jeżeli nie przez twoje potomstwo, to przez wybran- wybranych ludzi, poprzez twoją ummę. I zauważcie, że prorok sam dostawał wiele, wiele objawień na temat tego, gdzie islam, w jakiej formie islam, w, w jakiej ilości islam zostanie przyjęty przez nas do dzisiejszych czasów i ponad nasze czasy. Prorok sallallahu alaihi wasallam wiedział, wiedział te rzeczy ku pokrzepieniu swojego serca i przekazał je nam. Wiedział, że my będziemy słabi w tym momencie. Wiedział, że zaraz po nim, po jego śmierci Umma będzie rosła w siłę, w rzetelność, w ihsan. On to wszystko wiedział, ale nie wiedział tego od razu, tylko wiedział te rzeczy w momencie, kiedy przechodził przez ibtila, kiedy przechodził przez, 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 przez trudne chwile. I wtedy łączył się z Bogiem i Bóg, i, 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 i Bóg odpowiadał albo nie odpowiadał mu na dua w tej duni, ale jednocześnie dawał mu objawienia. I, i te objawienia, tak jak cały czas powtarzamy, są, mogą być otrzymane dosłownie, sytuacyjnie, ale również dla nas. Więc Więc prorok sallallahu alaihi wasallam dostał objawienie: módl się przeto do mnie i składaj mi ofiary. To też ma symbol, dlatego że jest bardzo symboliczne, bardzo wymowne, dlatego że w tamtych czasach w dżahilija ludzie poświęcali swoje dzieci nawet dla, dla bożków. A w islamie wiadomo, że jeżeli mamy konsumpcję mięsa, to to mięso nie jest tylko naszym pożywieniem, ale również jest e, częścią naszego ibada. Zanim cokolwiek z tym mięsem zrobimy, musimy poświęcić je w imię Allah subhanahu wa ta'ala. I jest częścią, jest częścią, jest częścią ibada to mięso, które jemy, subhanallah, więc to, to, to jedzenie ma w sobie bardzo dużo błogosławieństwa, a, a jednocześnie jest częścią czci do Allah subhanahu wa ta'ala. Jeżeli, jeżeli zastanowisz się nad islamem i widzisz piękno w nim, w tym też zobaczysz piękno. Prorok dostał przesłanie od, od Allah subhanahu wa ta'ala: nie martw się, ty masz Al-Kauthar, ty masz obfitość. I, I ta obfitość nie musi być do końca doświadczona w tej duni. Ta obfitość jest w znaczeniu naszej, naszego, naszej egzystencji, która nie ma końca, która, która zaczęła się zanim byliśmy świadomi jako ludzie i skończy się, inshallah, dla nas dobrze w Dżennat. Znaczy nie skończy się, będzie trwała w Dżennat. Taka jest obietnica od, od, od Pana Światów. E, więc to przesłanie jest e, dla nas: nie widzisz tego, co ja widzę, kontynuuj, e, kontynuuj swoją wiarę, kontynuuj, kontynuuj e, jakby łańcuch przekazywania tauhidu, e, ale jednocześnie e, sytuacyjnie to, to, to przekazanie było, że synowie nie są gorsi od córek. Zobaczcie, że Fatima się uchowała tylko w tej duni i, i dała, potomku, dała życie potomkom Hasanowi Husejnowi. Prorok sam nie miał synów. To, to było, to było prawdopodobnie bolesne dla proroka sallallahu salam, jako dla człowieka, ale to też było oczyszczanie Kurejszytów z dżahilija, ze sposobu myślenia dżahilija. Więc, więc tutaj, jeżeli się doczytujecie, to doczytujcie się dobrze tego, że kobiety i mężczyźni mają ten sam, ten sam potencjał Koran mówi, kobieta nie jest taka sama jak mężczyzna, ale te, ale, ale, ale te wszystkie przekazania w naszej, w naszej wierze do modlitwy, do, do składania ofiary, do chodzenia na hadż, na umra, do sadaka i korzyści z tego są tak samo dystrybuowane i dla mężczyzn, i dla kobiet. I to też znajdziemy w, w jednej z sur w Koranie. Zaprawdę ten, kto ciebie nienawidzi, pozostanie bez potomstwa. Więc Abu Lahab poszedł do swoich towarzyszy i powiedział, nie martwcie się, to się kiedyś to się skończy, bo prorok sallallahu alaihi wasallam nie ma potomstwa. Natomiast Allah subhanahu wa ta'ala odpowiada na, e, wprost, że e, to ty, kto nienawidzisz mojego proroka, nie będziesz w stanie e, proklamować e, swojej wiary. Swo- ty nie będziesz w stanie zostawić za sobą e, pamięci o sobie. I jeżeli tak się zastanowimy nad tym i jeżeli nie studiujemy historii, tak? Jeżeli nie studiujemy historii, jeżeli nie jesteśmy w ten sposób, um, um, no nie wiem, natchnieni e, albo uzdolnieni, żeby historię studiować, to tak naprawdę nikt z nas nie będzie wiedział, co to jest prehistoryczna Arabia, to, to byli Kurejszyci. Ja nigdy o tym nie wiedziałam, nigdy się w historii na ten temat nie uczyłam, nigdy mnie to nie interesowało. Ale ja na historii, ale ja na religii, ale ja z mediów dowiedziałam się o islamie. Taka jest siła islamu i takie, i takie, bo, takie było znaczenie Al-Kauthar. Al-Kauthar również oznacza e, rzekę, która będzie w e, Dżannat. E, rzekę, która z jednego hadisu dowiadujemy się, że na, na brzegach m, zamiast piany będzie miała perły, a jak się ją powącha, będzie pachniała musk, czyli, czyli perfumami. I ktoś się z niej napije, nie, nigdy nie będzie, e, nigdy mu się już nie będzie chciało pić. E, więc, e, więc, więc subhanallah, e, to też zachęca nas do e, wizualizacji, do nie tylko kontemplacji nad przeszłością, podczas tej naszej pracy Tadabbur, kontemplacji nad Koranem. Tutaj zaprasza nas ta sura do kontemplacji nad historią, nad sira proroka sallallahu salam, do refleksji nad sobą, jak może byliśmy albo będziemy w tego typu samo, samych sytuacjach, bo wybraliśmy islam dla siebie. Ale również ta sura zachęca nas do wizualizacji. Wizualizacja jest bardzo silnym narzędziem terapeutycznym Dzisiaj częściej używanym niż wcześniej, ale używanym też przez, przez psychologów czy tam tabibów w islamie. I zachęca nas do pozytywnego myślenia na temat naszej przyszłości. Te wszystkie, te wszystkie ajaty, te wszystkie odnośniki do Dżennat są po to, żebyśmy pracowali nad swoim <laughs> życiem mentalnym i duchowym. Żebyśmy odczepili się od dunii i pamiętali o tym, gdzie zmierzamy, gdzie możemy zmierzać. I jednym właśnie z takich e, zachęcaczy wręcz, takich motywatorów jest Al-Kauthar. E, inshallah, obyśmy się wszyscy z tej wody napili. E, inshallah do następnej sury. Salam alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.